Hej, cześć, z tej strony WojTech zero siedem z kanału WojTech zero siedem, czyli kolejny na moim kanale. Dzisiaj będziemy pryskali trzydziestką. Trzeba ją troszkę umyć, bo już jest zakurzona. Dzisiaj odcinek z, no, każdy chyba wie, że to jest Polak na gospodarstwie. Jedziemy po oprysk, który jest, którego musimy zakupić w sklepie. I mamy opryskiwać, opryskamy tam chwast, na chwast, no bo już tam chwast wypuścił, więc chwast będzie trzeba zlikwidować. <clears throat> Więc zobaczymy, jak to będzie z tym chwastem. No i dzisiaj nie wiem, co jeszcze będziemy mogli zrobić. Tu mamy nawóz, yy, zaraz. Dobra, chwastobójczy. Po co nam aż tyle tego, ale okej, dobra. Dobra, podjadę. Chwastobójczy, dobra, napełnia się. No ogólnie to wszystko będziemy mieli w sklepie, te wszystkie nasiona, chyba że jakieś zwiozę. No i pytacie się też często, co wykupić, jaki no, to znaczy no co wykupić, kiedy kupimy nowy nabytek. E, mogę wam powiedzieć, że nie wiem. E, czterdzieści jedenaście trzeba odprowadzić do mechanika. Jeśli nie, chyba już nawet jest u mechanika. Nie wiem już. Jeśli nie da się naprawić czterdzieści jedenaście, no to kupujemy nowy ciągnik. No a jeśli to kupimy nowy ciągnik ym, niedługo. Y, a jeśli da się czterdzieści jedenaście, to na pewno jeszcze trochę poczekamy, aż je sprzedamy. czterdzieści jedenaście. Więc zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Y, no bo właśnie, jak mówiłem już, to zobaczymy. Ładne chwasty już nam się tak no suszają, jak nie wiem jak to powiedzieć.
Tam już wszystko jest ładnie zrobione. Ziemniaki już mamy y, zasadzone. Tutaj jest pszenica, nie, tutaj jest, co to jest? Je, owies chyba. Owies tutaj jest chyba zasiany. Dobra. Ładnie, wszystko pryskane. I już jest wszystko tutaj, no już. No i już spoko jest jeszcze tutaj ten pasek malutki. Bo tutaj chwast wyskoczył jak wczoraj, znaczy no jak ostatnio sadziliśmy. A jak wiecie, dawno nie było z tego odcinka, z tej serii. Bo chyba ponad tydzień już nie było odcinka. No to tak dawno w sumie chyba nie jest. Jak czasami to potrafiło nie być miesiąc. Nie wiem, zobaczymy jak to tutaj będzie. No na razie idzie jakoś. I zostawiajcie łapki w górę, jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to niech go zasubskrybuje, bo tutaj filmy pojawiają się z rozwijanego gospodarstwa, z, z Polak na gospodarstwie i y, różnych serii innych. Jeśli ktoś jeszcze nie widział tych wszystkich serii, to zachęcam do poprzednich odcinków, no i do zasubskrybowania tego kanału, bo jednak zasubskrybowanie kanału jest ważne, więc dobra, złoży, niech to się złoży. Więc jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to niech zasubskrybuje, bo lecimy po czterdzieści subskrypcji do początku wakacji, został wam miesiąc. Do końca wakacji lecimy po czterdzieści subskrypcji. No to może da się, uda wam się wbić. Ale jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to niech go zasubskrybuje i to teraz migiem. A właśnie zapomniałem. No dobra, tutaj czterdzieści, jedenaście, więc trzeba zaprowadzić do mechanika. Bo ona to tak ciężko chodzi. O.
No, jest czterdzieści jedenaście. Widzicie, to tak troszkę, no tak chodzi słabo, już tak chodzi, też gaśnie. Czasami też gaśnie i czasami jak zgaśnie, to będzie trzeba troszkę poczekać sporo czasu, żeby się zapaliło. Jedziemy tam do sąsiada. No cztery, no hamuje, no jedź. No siedem jedzie, może dziesięć wyciśnie. No i na przykład teraz już zgasło, no. Odpalaj. I zaprowadzimy cię do tego mechanika i zobaczymy. Do Mietka cię zaprowadzimy. Jeśli się nie da tego naprawić, jeśli to wejdzie tak chodziło, no to przecież to, to sprzedamy to na... Może ktoś to naprawi. Może ktoś to naprawi, tam czterdzieści jeden. Jeśli ktoś naprawi to czterdzieści jeden, to sobie będziemy jeździć. Ją sprzedamy na... To ktoś będzie ją chciał kupić. Ten sąsiad zawsze ją chciał kupić, to... I on z mechanikiem, to niech ją naprawi. Jeśli się nie uda naprawić, to, to mu może sprzedamy, może sprzeda sobie później na złom ją. No tutaj bym wycenił to na, no może nawet na siedem tysięcy, może by się z tego zarobiło. O, teraz pod górkę, o, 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 o. Chodź pod górkę podjedziesz. czterdzieści jeden, weź się w garść. Dobry sąsiad, tutaj przyprowadzam ci ten sprzęt do naprawienia. To tutaj ci zaparkuję za twoim Passatem ładnym. Zgasimy. Co tutaj sąsiada Passat ładnie jest. Dzień dobry, zostałem ci ten samochód, to jest, widzicie, sąsiad handluje zwierzętami. Krowy, świnki, czy tam owce też ma chyba. Chyba nie, tutaj owiec chyba nie ma sąsiad. No dobrze, czterdziestka jedna niech tutaj będzie. A my sobie pójdziemy do domu i trzydziestkę sobie zgaszę, chociaż tutaj jest już ładnie, tutaj jeszcze nic nie jest zasiane. To tutaj sobie walniemy tutaj jeszcze chyba sześćdziesiątką tutaj pszenicę.
No sześćdziesiątkę odrestaurujemy, może też taką przemalujemy ładnie. Ważne, że chodzi ta sześćdziesiątka. Jak już taki, taki remont, żeby ją odmalować, to chyba to pracownik to niech robi. No i tutaj bizon też się nie mieści. A ja sobie jeszcze chcę zobaczyć yy, szopy. To są takie szopy. Taką jakbyśmy gdzieś postawili. Halo. Dobra, weź się bujni o szopy. No i taką byśmy gdzieś sobie tu, tutaj postawili też. Kiedyś może. Tu, tutaj to, no to jest wielkość jak ta. I no dobrze, taką szopę. To bizon by się do niej chowało, by się bizona. I, i ją by się gdzieś tutaj ustawiło. No bizon by się do niej może na, nawet na pewno zmieścił. O, tutaj gdzieś ją może się ustawi. A może tutaj nawet. <laughs> Tą, tą szopę by się jakoś wywaliła. Tutaj domki, to nie patrzę na razie, tutaj te ozdoby tutaj. To jest tutaj taka, taką wiatę, czy tutaj pod tą wiatę by się zmieścił bizon? Ej, pod tą wiatę nawet by się... To jest wyższa od tamtej, więc ile ta kosztuje, nie wiem, ale tutaj taką wiatę byśmy sobie mogli postawić. Ej, dobra, bierzemy, stawiamy wiatę dzisiaj. Dzisiejszy odcinek będzie postawi o, i wiata tutaj, no. No, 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 taka, no, taka wiata, no. No i ładnie tutaj jeszcze jaki ten. I ruszamy bisonem. Ten bison to jest odrestaurowany, kurde. Takie bizony to tam... No, te u sąsiada to taki bison jak był, to jeszcze go zamykał na klucz.
No i tutaj się powinien zmieścić bizon. Jeśli się nie zmieści, będzie mi smutno, bo nie pozostawiałem tą wiatę, żeby się bizon mi nie zmieścił. A ja mam nadzieję, że w tych drugich wrotach się zmieści. Tutaj sobie, o, na pewno nową przyczepę też będę chciał kupić. To może nawet dzisiaj coś się kupi, bo jeszcze jedna na żniwa, na żniwa, na, na kiedy, no. Ale bizon się nie się, bizon się tam, o to, to z tyłu się zahacza. Ej, dobra, bizon da radę wjechać, ale też się, się cały nie schowa. No dobra. Bizona sobie tak ustawimy jeszcze ręcznie. Troszkę może od tej strony go tam troszkę popchniemy. Tamtą stronę, halo, tam pchać. Dobra, tutaj to przeszkadza. Jeszcze to jeszcze tutaj troszkę tak, no tak bizona, tak żeby wyjechać. Tego bizona tutaj troszkę przesunę, tak. Dobra, ty po co ja majstruję z tym bizonem? I teraz do tyłu cofniemy. No i dobra. Do tyłu teraz, o właśnie. Do tyłu i... No i dobra, będzie ładnie. Są, są mniejsze bizony chyba. Tego bizona jeszcze można byłoby sporo za niego zarobić, takiego bizona. Więc nawet może kiedy niedługo go sprzedamy i zakupimy mm, lepszego, coś takiego gorszego, w gorszym stanie bizona. Yy, I go się odrestauruje i się zarobi na nim hajs. <laughs> Chociaż no tak, taki biznes taki, nie wiem, czy taki opłacalny by był. O, i teraz cofnę. No. I tak jeszcze troszkę. To nigdy tak się nie męczyłem przy wcofaniu, przy wcofywaniu bizonem.
I idealnie. Dobrze jest. Niech tutaj póki co bizon stoi, tutaj jeszcze będą ustawione jakieś maszynki. No przecież nie chcę go na razie zapalić. trzydziestka niech pali. To sobie przestawimy. Czyli stąd z tego przyjadę tą przyczepę. Chociaż nie zostanie. A przyczepy takie, żeby kupić. Taka jest spoko przyczepa. Taką, nie wiem. H W osiemdziesiąt, ile ona? piętnaście ton. Hmm. No jest dość spora przyczepa. I ją zakupimy niedługo, może niedługo. Dzisiaj jeszcze, znaczy jeszcze mieliśmy zakupić kultywator niedługo. I to chyba będzie ten kultywator z wałkami. Czyli z z wałkami. Pod te, pod trzydziestkę. No to nawet niedługo kupimy. Kurde, trzydziestka zejdzie z drogi. Tutaj jeszcze na, na dwie na... Bo tam z przodu bizon się nie mieścił też chyba. Nie. Bizon się nigdzie nie mieścił. Nie tego. Mhm, dobra, czyli tutaj mamy wszystko ładnie ogarnięte. Ta wiata jest troszkę może większa. I na pewno... Ale ładnie jest tutaj, ładnie za ten. sześćdziesiątka w krzakach. Właśnie kupimy, jak kupujemy ciągnik, to już zaraz musimy na coś popatrzeć. To ja w średnich ciągnikach już patrzę, nie wiem. Tą trzydziestkę kupimy. Ona jest bardzo fajna. Z kabiną ładną. trzydzieści z turem. No i takie się maszyny kupi. To ma ile koni? czterdzieści siedem. Nie. Ta sześćdziesiątka nie. Ten Zetor sześćdziesiąt trzy konie, kupujemy go. Bierzemy, bierzemy go za siedem dwieście. Dobra, kupujemy go, bierzemy go. Tego też może kupimy, ale to jeszcze kiedyś, kiedyś, kiedyś. Mm.
Ile jest warte to? szesnaście tysięcy jeszcze. <laughs> I to jakby się sprzedało, więc dobra. Poczekajcie, tylko się sprawdzę. No dobra, czyli już się widzimy w następnym odcinku. No właśnie, pracownik nam skończył pracę. Więc do następnego odcinka siema.